Kolejny... Cześć siemanko, to kolejny odcinek Subway Surfer. W tym odcinku będziemy
No, Mastercraft.
Subujcie Karolka.
mm, robić różne rekordy.
I oczywiście Werteza.
No.
I się wywali.
Subujcie wszystko, tylko już nas już mam subskrypcję.
Subujcie różnych youtuberów, radzę wam. No, są fajni. No to zaczynamy.
I bloła. Dzień dobry.
Możemy coś kupić.
Czyli
Ej, mam już hot roda.
O, słabo.
Słabo. Ja tu, ja na tym, wiesz ile nabiłem? Ej, wiesz ile nabiłem na tym? Na, na bazie wojskowej tym?
No.
Dwa tysiące.
Dwa tysiące, ale mało.
No.
A ja umiem, ja umiem każdym samochodem odbierać po dwadzieścia osiem tysięcy.
Mamy topę.
Pokaż. Dwa tysiące tylko uzbierałeś. A ja motocrossem uzbierałem cztery i pół tysiąca, ha. Lepiej.
A masz motobusa ulepszonego na maksa?
Miałem.
Miałeś. No, a ja mam.
Nie, bo go miałem na dawno.
Taki.
I miałem tutaj trzeci rok.
Dobra.
A ty jaki masz rok?
Deskę sobie bierzemy i lecimy z koksem. Na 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 na.
Ja mam już wszystko. Chyba tak samo wiesz.
Z koksem lecimy.
Ja miałem dwa.
Zrobiłem
Ale on fajny jest, ale nie lata.
Na pewno, że y, teraz zacznę nagrywać Subwaya dużo odcinków.
Tylko jest wolny, to będzie szybki. A nie taki wolny jak ty.
Tu zobaczysz, jak ulepszę silnik do maksa. Kiedyś tam byłem na inaczej zobaczysz
To dawaj go na księżyc.
No.
Tak? Jakieś pięć lat temu. No, no ale jest słaby na księżycu.
Wyszła z mody.
Ale tak
Nie znam Enia.
Ale nadal.
Nie znam Enia!
Ale nadal jest fajna dla mnie ta gra. Polecam ją.
O, poleciał.
Jak on ci się wróci?
No, nagroda.
Tak. No to jetpack.
Ale dasz lajka.
No dam, to dam. Ale mój też wrzuci.
Tak, rzucę każdy.
A twój Oskar rzuciłem. Jak on mówi na pewno, jestem Oskar.
A wiesz, że do ciebie napisałem komentarz? Na jednym filmiku? Tak, napisałem do ciebie e, ten Oskar tu jest. Haha, Oskar tu jest. Z tym Detkiem. Mówiłeś.
No.
A Dedek dalej ma tego Minecrafta?
Jaki dedek?
Detko.
Nie ma. No ma.
Bo mówiłeś, że kolega za chwilę do mnie dojdzie.
Dobra, musimy dalej.
Ale ja na którym odcinku?
Co?
Ja mówiłem, może dojdzie.
A ja już wszystkich oglądałem tylko, wszystkie, które miałeś, to dawałem tylko lajki i słowy i to wszystko.
Będziecie to To będzie specjal.
Nie oglądałem ich.
To będzie, to będzie specjal.
Co? Dacek też. A ty?
Ja będą dwa, będą po dwa filmy dziennie.
Aha, dobra. Ale jak chcesz...
Kaszel.
Jak chcesz rap.
No dobra. E, nie chce mi się gadać, bo mnie boli gardło.
Ja mama
A jeszcze muszę iść do, musiałem iść do szkoły.
Dobra, się napiję tych dwa. No to tak, dalej.
Nigdzie nie idziesz.
Jedziemy z koksem, koksem.
Bo takie e, pierożki, pierożki. Na pierożki.
Pouczymy się przyrody.
I zginęliśmy kolejny raz.
Nie, nie wierzę. Uczymy się przyrody. Nie. Nie pouczymy się przyrody.
Znaczy, pouczymy się przyrody.
Nie pouczymy. Przyroda jest...
O, no kokso.
Zobaczymy, czy pobijemy ten rekord. To, to, ten kwadrat
Ile?
Bo.
Bartek!
Siema!
Siema, piąteczka.
Nie ubrałeś się na apel.
Nie, Oskar też, on też.
Jej, mam nowy rekord. A zobaczcie na Kacpra. Dobra, chyba pobijemy rekord. O, Dacek, ty jesteś na biało ubrany?
Cicho!
Nie, nie jest. Nagrywam! Jest, jest, jest dresem.
Hej, Miłek.
Nagrywam.
Ej, masz masz, masz coś białego?
Nagrywam.
Ja pierdzielę!
Siemaneczko, ziomeczki.
Co?
To się nie wywala. To weź sobie wpisz na YouTube! Na YouTube wpisz, jak nagrywać filmiki z telefonu.
Siemaneczko, ziomeczki.
A to jest mój kolega.
Bawski!
Będę trzy tysiące.
Aha, piona wszyscy chłopaki, którzy nie mają białych dzieci.
I wiesz, że mi dałeś lajka w dołu.
Kto?
Ty.
Nie.
Dałeś mi lajka w dół!
Kiedy ci mam udowodnić? W czwartek ci udowodnię.
A ja wiem to.
Nie dał, bo to inni ludzie.
Właśnie. Tak, a może da, a Dacjan dał linka. U jednego tego właśnie.
Reakcja Kacpra, ty potworze!
Widzisz, widzisz jaka jakość muzyki?
I zginęliśmy właśnie. Mam siedem tysięcy hajsu, pokażę wam, na co zbieram.
Na co zbierasz? A coś wczoraj wrzuciłeś na YouTube'a?
Nie. Tak.
Co wrzuciłeś?
Zbieram na dwadzieścia tysięcy na ninja.
Ogarnij się!
Ogarnął.
Bo jak zadzierasz ze mną, to zaczniesz z moimi kolegami i w jaja zaraz oberwiesz.
A chcesz od mojej siostry dostać?
Co? Co twoja siostra robi?
Mati, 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 patrzyłeś Face'a czy jeszcze nie?
Może nie. Ile ona ma lat? On nawet go nie ma! On ma tylko Messengera, który jest tak na...
Co?
No żeby, żeby mieć Messengera, nie trzeba mieć Facebooka.
No właśnie.
Wiesz co? Ym, musimy sprawdzać prawie codziennie teraz.
Nagrałeś wczoraj te... Czemu nie nagrałeś Q and A?
Trzeba?
Q and A.
Bo on już nie nagrywa.
Bo nie dość, że nie, nie Matiego, to też nie filmiku jeszcze nie było prawie tam pytanie.
Dałeś mi lajka w dół. Potworze, idę się pocić. Idę, idę, idę pociąć
Chcesz pokazać, posłuchać kawałku Jasia? I dałem tam linkę do kanału, więc będziesz mógł bezpośrednio do niego dojść.
Ale nie.
Pyta nauczyciel nauki. Samolotów, elektroniki, samochodów, na to Jaś zasubować
Od razu możesz mnie i mojego brata.
Ej, a um, idziesz na W F?
Czyli tego Bordona?
Tak?
Czyli tego Bordona będę mógł zasubskrybować.
Ja nie chcę do worka.
Od razu wchodzisz na stronę z linka.
Jakoś to sama.
Ej, już mogę, czekaj, mam dzisiaj lepszy głos, bo mi już grypa trochę przeszła.
No ja bym nie chciała, ale...
A ja sobie wczoraj z rodzicami ten żart robiłem. Tylko powiedziałem, tylko moja mama siedziała na krześle, ja
Dobra, cześć, siemanko, nara w tym odcinku.